Cześć, z tej strony Marta. Mam już przygotowane materiały, jest przygotowana kawa, bez niej ani rusz. W pogotowiu również jest komputer, czasem odpalam sobie po prostu w tle jakieś filmy. Jest Sizzix, moja maszynka, więc można zacząć działać. I już tutaj przystępuję do pracy. Przygotowałam sobie papier do akwareli. Wszystkie materiały oczywiście podlinkuję Wam pod filmem, nie będę tego za każdym razem e, powtarzać, więc jeżeli coś Was interesuje, to zaglądajcie do opisu pod filmem. E, papier do akwareli zawsze sobie przyklejam za pomocą taśmy washi lub taśmy tutaj malarskiej, e, tak żeby po prostu papier nie latał mi po całej macie, a też żeby mocno się też tak nie wypaczył w trakcie nakładania kolejnych preparatów. Głównie mam tu na myśli wodę. E, tutaj właśnie za pomocą mistera, czyli takiego pojemniczka z atomizerkiem, e, popryskałam sobie papier delikatnie wodą, tak żeby potem tusze Distress Oxide łatwiej mi się rozprowadzały. Jeden z filmów, który wcześniej nagrałam już jakiś czas temu, również tworzyłam właśnie na nim tła za pomocą tuszy Distress. Często wracam do tej, do tej techniki, bardzo lubię tworzyć własne tła. Muszę się przyznać, że nie zawsze wychodzą mi idealne, tak jakbym chciała, no bo tutaj ciężko też zapanować nad tuszami, co one nam razem z wodą zaproponują, ale w tym wypadku tego tła jestem bardzo, bardzo zadowolona. Użyłam do tła przede wszystkim dwóch kolorów. Widzicie tutaj obok, to jest Dried Marigold i jeden z nowszych kolorów Lumberjack Plaid. To są, jeden kolor jest taki brzoskwiniowy, drugi czerwony, choć też ten czerwony, jeżeli damy mało pigmentu, czyli mało tuszu, on może w niektórych miejscach wyglądać właśnie też jak taki różowy kolorek. Ja tutaj oba tusze dosyć mocno wymieszałam ze sobą. Nałożyłam pierw ten brzoskwiniowy, potem ten czerwony. Tutaj już jedną ręką suszę, to jest nagrzewnica Rangera, drugą ręką jeszcze dodaję wody, żeby powstawały takie ciekawe zacieki. I sięgnęłam też po mniejszy pędzelek w tym momencie, tak żeby dodać jeszcze pigmentu w niektórych miejscach i żeby po prostu stworzył się jakiś jeszcze ciekawszy wzór. Jeżeli chodzi tutaj o same nakładanie, sposób nakładania to jest po prostu kombinowanie, bawienie się i kombinowanie, po prostu robię to do momentu, w którym albo przesadzę, albo tak jak tutaj, w który jest po prostu zadowalający, który mi się podoba i wiem, że to jest aha, jest fajnie, nie dodaję nic więcej, bo mogę to zepsuć. Tutaj sobie właśnie dosuszam cały, cały papier. Potem, tak jak stwierdziłam, mogłam zrobić większe to tło, do jednego celu, ale to powiem Wam później. Zrobiłam tutaj właśnie to tło tak, żeby mi starczyło na bazę do kartki. Zdejmuję, zdejmuję ten papier, tą taśmę malarską, dalej podsuszam, bo jeszcze tutaj w jednym miejscu było więcej wody, taki większy zaciek się porobił i właśnie on się, o tutaj widzieliście to dokładnie, jeszcze nie do końca wysuszył, nie wysuszył się ten papier. W tym momencie, kiedy już tutaj robiłam ostateczne podsuszanie, przypomniałam sobie, że przecież nie zrobiłam chlapań, więc z powrotem jeszcze raz sobie użyłam tutaj tuszu tego brzoskwiniowego, rozmieszałam z wodą i za pomocą małego pędzelka, tak już pstrykając w niego, porobiłam takie chlapania. Przeważnie chlapię właśnie z, za pomocą jednego z tuszy, który użyłam do robienia danego tła, ale też sięgam po mój ulubiony Distress Oxide w Picket Fence, to jest biała mgiełka, też z kolekcji oksydów. Uwielbiam ją i za jej pomocą właśnie robię białe, białe, te białe kropeczki, czyli białe chlapania. Jakoś tak bez tych chlapań wydaje mi się to tło fajne, ale takie niedokończone, a chlapania wykańczają mi całość. Podsuszam po raz kolejny, żeby tutaj mi się nic nie popsuło i tak wykonałam tło do swojej kartki. Chciałabym Wam tutaj powiedzieć, że nie użyję żadnego papieru skrapowego do całości, ale jednak mały fragmencik kartki, co niedługo się okaże, będzie właśnie zrobiony z, z papieru do skrapu. Tutaj sobie obcinam troszeczkę bazę kartki. Bazę kartek używam w sumie na ten moment tylko i wyłącznie rzeczy z papieru i właśnie te bazy też są dostępne u nas w sklepie. Znajdziecie w róż-, w różnych formatach, w pionach, w poziomach, także um, każdy na pewno znajdzie coś, co dla siebie lubi. Uwielbiam je za to, że po prostu są mega sztywne, to jest trzysta G S M, gramatura, także jakościowo są jak najbardziej na tak. E, zmniejszyłam ją sobie, po prostu chciałabym, żeby ta karteczka była mniejsza, a też żeby elementy, które na niej mam zamiar przykleić, były bardziej widoczne i tak się nie gubiły na dużym tle. Teraz e, sobie obcinam to moje tło, które przed chwilą wykonałam, do rozmiarów bazy kartki. E, w sumie pomniejszyłam o pół milimetra, mm, ten rozmiar bazy, e, tak żeby powstało, o właśnie widzicie, małe, e, żeby baza była po prostu widoczna gdzieś tam w tle. E, Teraz e, bardzo mi się spodobało to, mm, ogólnie tak, miałam koncept na tą kartkę od początku, wiedziałam, jak ona ma wyglądać, ale w trakcie, kiedy zrobiłam to tło, to zaczęłam troszeczkę kombinować, bo to tło bardzo mi się spodobało i um, zastanawiałam się, czy nie zmienić czegoś, żeby nie zasłonić aż tak tego tła, ale w końcu e, stwierdziłam, że robię tak, jak na początku sobie zaplanowałam. Tutaj użyję jednego z folderów do embossingu trzy D. E, folderu do embossingu, który jest marki Sizzix. On jest w takie serduszka, co prawda ja patrząc teraz na tą kartkę, która mi wyszła, widzę ten embossing na tym papierze, a tutaj w kamerze on będzie bardzo słabo widoczny. Musicie uwierzyć mi na słowo, że on tam jest. E, tu tego nie widzicie, uciekłam poza kadr, no bo maszynka, jak widzieliście na samym początku filmu, jest po mojej lewej stronie biurka, dlatego już tutaj nie zmieniałam kamerki. O, tu widzicie ten efekt serduszek. No i po, za pomocą maszynki sobie e, zembossingowałam, e, wytłoczyłam to tło, które e, wcześniej wykonałam. E, e, oprócz tego, że powstał kolejny jakiś nowa, kolejna nowa faktura na tle, e, ten papier trochę mi się po prostu też wyprost-, wyprostował, nie był, nie jest już taki wypaczony. Także stwierdziłam, że to jest fajny pomysł na wyprostowanie e, też papieru po użyciu wody i akwareli bardzo szybkiej, bo wystarczy przejechać to przez maszynkę. Też myślę, że fajnie by po prostu było, znaczy się chciałabym częściej używać z folderu do embossingu. Nie mam ich co prawda za dużo, bo jakoś tak nigdy nie byłam fanką tych technik, ale tutaj jak najbardziej jestem zadowolona, bo to ta kartka zupełnie inaczej wygląda. Tutaj przed chwileczką mogliście zobaczyć, że to jest ten papier do skrapu, który użyłam. My Favorite Things, taki mały bloczek piętnaście na piętnaście centymetrów, czyli to jest ten papier również od firmy, której są stempelki. O stempelkach Wam wcześniej powiedziałam, ale po prostu kolorowałam je już dawno, dawno temu. Na początku w ogóle roku, w styczniu. Pokolorowałam więcej tych misiaczków i zostały mi i tak sobie leżały w tej miseczce, leżały, leżały. A, a propos miseczki, Aniu, dziękuję za piękne miseczki, które dostałam od Ciebie. E, także misiaki leżały sobie w tej miseczce i czekały na swoją kolej i właśnie tutaj mi idealnie podpasowały do wykonania tego tła. Ja akurat kolorowałam tutaj kopikami i może przy kolejnym filmie, który gdzieś tam będę robić e, z kursem, tutorialem, pokażę Wam moje kolorowanie już tak mm, stricte właśnie skupię się na kolorowaniu. Dobra, wracając do kartki. W międzyczasie szykuję shakera. E, shaker to jest gotowa baza z Twojej tekturki e, i muszę przyznać Wam, że bardzo uwielbiam te bazy do shakerów przeróżne, zresztą to widzicie, bo często do nich wracam, często na ich, z nimi e, pracuję. E, I muszę powiedzieć, że w swojej pracowni zawsze po prostu mam zapas takich kółeczek, tych standardów, jakichś dziecięcych shakerów, czy też na śluby, bo po prostu one się często mi przydają i wolę mieć ich na zapas. Jeden ze stempelków, który pokolorowałam, czyli tutaj namiot cyrku, mm, przyklejam na płasko w środek shakera. Tak to sobie wymyśliłam w trakcie tutaj tworzenia, żeby coś w środku było. No a tutaj e, mój nowy dziurkacz, jak widzicie, jeszcze zapakowany, niewypróbowany, to jest dziurkacz We R Memory Keepers i muszę przyznać, że byłam tak sceptycznie troszeczkę na początku do niego nastawiona, bo e, jest taki, wiecie, to jest konfetti, po prostu dziureczki, ale stwierdziłam, że do robienia shakerów, a ja kocham shakery, jest idealny. I to jest ten moment, kiedy stwierdziłam, że zrobiłam za mało tła, bo fantastycznie by wyglądało, gdybym miała właśnie wykonane do środka shakera e, to konfetti z papieru, który wykorzystałam do zrobienia z mojego tła, o może tak. Także tu tą resztkę chociaż papieru, który mi została, robię sobie, dziurkuję sobie. I fantastycznie to wygląda. W ogóle fajnie by wygląda, jakby były jeszcze dwustronne, to już w ogóle byłby szał. Także jak widzicie, ja też przy tworzeniu robię błędy, chociaż to nie jest błąd, to po prostu było niepomyślenie z mojej strony, że mogłam coś jeszcze zrobić nad to, żeby fajnie potem to wykorzystać, ale na tym człowiek się uczy. Więc e, pamiętajcie, że każdy z nas jest na etapie takim, że gdzieś tam w trakcie tworzenia e, wpadamy na kolejne pomysły i uczymy się tym samym na własnych jakichś tam doświadczeniach. Także tutaj wsypuję te moje skrawki z konfetti i wysypuję coś magicznego. To jest ten moment, kiedy możecie zobaczyć chyba po raz pierwszy tak na serio w pracy na żywo e, mixvenki, czyli nasze, moje i Ani ambasadorki i papierowej przygody, e, cekinki, które już wkrótce, słuchajcie, będą dostępne w Craftvenie. To są nasze e, miksy cekinów i elementów ozdobnych w różnych tematykach. Nie będę na ich temat więcej opowiadać, bo to już wkrótce, ale to jest pierwsza praca, pierwsza kartka, które, w której oprócz swojego konfetti właśnie wykorzystuję mixvenki, także jestem przeszczęśliwa. A zresztą ten zestaw chyba jeszcze nie był nigdzie publikowany, także w ogóle jest prapremiera i mam nadzieję, że Ania mnie za to nie udusi. Teraz przyklejam swoje, swoją, swoje tło za pomocą kleju. Klej używam Eco Scrapbooking i to jest mój hicior ostatnich, ostatniego roku. Tak, chyba go nie dałam w swoim zestawieniu top na początku roku, ale tak, to on jest hitem i odkryciem mojego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. O tak. Teraz przymierzam sobie te moje już wcześniej pokolorowane i wycięte elementy, stempelki pokolorowane przeze mnie i kombinuję tutaj, jak je sobie ułożyć. Chciałam te wagoniki koniecznie użyć, bo mam ich pełno, zostało mi i po prostu wiem, że jeżeli teraz nie użyję, no to zostaną do kolejnej pracy, gdzieś tam będę mogła je użyć i, i to nie jest problem, ale po prostu miałam ochotę gdzieś tutaj coś wyrzuc-, wrzucić, e, oprócz, e, chociaż jeden użyć. Także tu widzicie moje kombinowania z układaniem kompozycji i trochę to trwa, ale po prostu chcę być, o, chyba wpadłam na ten moment, gdzie dobra, kleję to po prostu. E, shaker też przekleiłam na klej i uwaga do tej kartki, co jest zadziwiające dla mnie, nie użyłam ani jednej kosteczki trzy D. Jak widzicie, tego misiaka też przekleiłam na klej, jedynie do drugiego misia i tu się przyznaję, że na, użyję taśmy dwustronnie klejącej, którą Wam zaraz pokażę. To jest taśma, taśmy też znajdziecie u nas W sklepie i ja też napisałam na temat taśm i kleju posta na naszego bloga, też go Wam podlinkuję pod filmem. Myślę, że to jest też ciekawy artykuł, może bardzo podstawowy, ale dla osób, które gdzieś tam początkują i chciałyby dowiedzieć się więcej o technikach mocowania, to, to serdecznie zapraszam i odsyłam do tego postu. Wagonik jeden jest przyklejony na klej i tutaj w tym momencie sięgam po moją taśmę dwustronnie klejącą. Ona, słuchajcie, jest bardzo cienka, w sensie nie jest płaska, ale ma jeden milimetr wysokości, więc te osoby, które znają moją twórczość, wiedzą, że ta kartka jest niesamowita dla mnie przez to, że nie użyłam kosteczki o grubości trzy milimetry. Dobra, ale <laughs> będąc poważnym i wracając do tematu, taśmy Wam polecam, bo, bo są fajne i kosteczki też są fajne oczywiście, a tutaj możemy większe po prostu uciachać sobie odległości. Kartka gotowa, można by było dodać jeszcze jakiś napis, ale ja ją zostawiam na ten moment tak jak jest. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Poproszę o łapki w górę i też poproszę o subskrypcję naszego kanału. Bądźcie na bieżąco z naszymi kursami, tutorialami i wiedzą o produktach.